Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi. I oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie. Kiedy ojciec Joachim Badenik komentował liturgię uroczystości Trójcy Świętej, podkreślał, jak to dobrze, że możemy zawsze zaczynać w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Że możemy się wybić z tego zaczynania od siebie. Że możemy zobaczyć, że właśnie, że można zacząć od Pana Boga. Wszystko, co w naszym życiu się dzieje. I my mamy takie doświadczenie, że kiedy tak robimy, to jest to też dobre dla nas. Zacznę od tych białych ławek. Można naprawdę do nich siadać. Ale chcę o nich wspomnieć, bo w ostatnie dwie soboty przeżywaliśmy pierwszą komunię świętą. I jest taki moment w czasie uroczystości pierwszej Komunii Świętej, który ja najbardziej lubię. I to jest ten moment, kiedy dzieci, przyjmując Eucharystię, wracają do ławki. I wiele z nich robi coś takiego. Zakrywają sobie oczy i się modlą. Niektórzy dłużej, czasami chłopcy bardzo krótko, po chwili już tam się szturchają. Ale to jest moment bardzo piękny.
Taki moment, w którym widać, że taki mały człowiek już wie, że się coś w nim dzieje. I to jest dobra nowina dzisiejszej uroczystości. Jak pojedziemy do Gdańska na Długi Targ, tam stoi ta słynna figura Neptuna. Ludzie tam chodzą, robią sobie zdjęcia. Otóż chcę o niej wspomnieć, ponieważ ona jest pewnym symbolem świata starożytnego, który czynił sobie bożków. Jak się przyjrzymy temu panteonowi bożków i rzymskich właśnie z Neptunem, i greckich, to bardzo często te bożki, które ludzie sobie wymyślali, to są takie postaci, które działają na zewnątrz. Neptun był bożkiem od morza. Były różne bóstwa, które pozwalały ludziom spokojnie patrzeć na rzeczywistość. Uspokajały ich. Ale to były właśnie bóstwa, których taką sferą działania było to, co na zewnątrz. I nagle przychodzi do nas objawienie biblijne, do którego kulminacją jest postać Pana Jezusa i ona przynosi radykalny zwrot. Bo kiedy to się pojawia, to właśnie ludzie zaczynają odkrywać to, co te dzieci na pierwszej Komunii Świętej. Że ja jestem świątynią. Że jest jakieś wewnętrzne, duchowe życie we mnie. Że Bóg działa we mnie. Że ja mogę Go szukać wewnątrz siebie. W moim sercu, mówimy biblijnie. Że mogę wejść z Nim w dialog. To jest to, co odkrył święty Paweł. Było dla niego czymś niezwykłym to spotkanie z Jezusem pod Damaszkiem, kiedy odkrył, że nagle miłość Boża się w nim rozlała przez Ducha Świętego. W nim. Nie na zewnątrz, ale w nim. To jest to, co dzisiaj świętujemy. To jest jeden z tych aspektów uroczystości Trójcy Świętej. Mogę prowadzić życie duchowe. Ono jest we mnie. Bo to znaczy, że odbija się we mnie tajemnica Trójcy. A tajemnica Trójcy Świętej to jest tajemnica Boga, który ma życie wewnątrz siebie. Który nie jest tylko Bogiem, który działa na zewnątrz.
Ale kiedy patrzymy na Trójcę, mamy te przebłyski w Biblii, które trochę nam mówią o tym, to widzimy, że jest życie w Bogu. Pan Jezus to dzisiaj mówi w Ewangelii: wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. A wszystko, co jest moje, Jezus powie, jest Ojca. Jest życie wewnątrz Boga. I zauważcie, że <clears throat> wszystko, co też robimy w imię Boga, jakoś odbija to, w jakiego Boga my wierzymy. Jeśli ktoś robi coś w imię Boga, tak jest ksiądz postrzegany, ale tak jest postrzegany każdy chrześcijanin, ktoś, kto się przyznaje do Boga, jest tak postrzegany, że jak na ciebie ktoś patrzy, wie, że jesteś wierzący, to może ci powiedzieć, w jakiego Boga ty wierzysz. Jeśli na przykład ktoś jest rasistą albo antysemitą, to ktoś ci powie, no to wierzysz w Boga, który jest antysemitą i rasistą. To taki jest Bóg. Jak patrzyliśmy na drugą wojnę światową, widzieliśmy, jak Niemcy wypisywali sobie na klamrach pasów Gott mit uns, to w jakiego Boga wyznawali? Boga, który walczy z nimi, przeciwko komuś, kto nienawidzi Słowian, Żydów, tych, którzy nie są wybraną rasą. Wszystko, co robimy w imię Boga, oddaje naszą wiarę to, w jakiego Boga wierzymy. Dlatego jeden z teologów, przeczytałem u niego taki tekst, który on mówi: moim zadaniem jest to, żeby głosić i wykładać Boga, który nie jest głupi. Właśnie ratować obraz Boga. I ja kiedy przeczytałem ten tekst, potem wpadłem na takie słowa, które wygłosił biskup Krzysztof Włodarczyk. Kiedyś mieliśmy okazję go gościć tutaj w parafii w czasie odpustu. On teraz jest biskupem w Bydgoszczy. I biskup Krzysztof niedawno powiedział: jesteśmy być może jedyną Biblią, Ewangelią, którą przez spotkanie z nami ktoś przeczyta. Jesteśmy jedyną Biblią, jedyną Ewangelią, którą ktoś przeczyta. Jaka to odpowiedzialność, jakiego Boga ktoś we mnie zobaczy? Czy tego, który przebacza, kocha, ma szerokie serce, ukochał ubogich?
Grzeszników, czy jakiegoś innego? I zastanawiałem się, co dzisiaj ta uroczystość Trójcy Świętej też nam pokazuje. Chce nam powiedzieć też, czym chce dotknąć nas wewnętrznie, by się też odbiło w naszym życiu. To pomyślałem sobie, że tym, co Bóg chce nam dzisiaj z siebie pokazać, to jest miłość. Że On rzeczywiście jest miłością, że jest wspólnotą. I to dobrze, że dzisiaj mamy festyn, że możemy się spotkać na liturgii, poza liturgią, właśnie zobaczyć siebie we wspólnocie, że nie wierzymy sami, że nie przyszliśmy tutaj budować sobie jakiegoś indywidualnego kościółka, tylko że chcemy wierzyć razem. W piątek wieczorem mieliśmy ognisko na zakończenie spotkań z młodymi, którzy się przygotowują do bierzmowania albo już byli bierzmowani. I jak wracałem, to sobie pomyślałem z tego ogniska, że było nam dobrze razem. Że tam byli właśnie rodzice chrzestni, byli ci młodzi, było dwóch księży. I że siedzieliśmy przy tym ognisku, gadaliśmy o różnych rzeczach w niewymuszony sposób. Młodzi grali w karty. Po prostu byliśmy. Nic nie zaprogramowane, tak po prostu. I że w tym się objawia ta tajemnica Trójcy Świętej. Właśnie w tym, że ludzie chcą być razem, że są wspólnotą. Za to dzisiaj Bogu dziękujmy.